Jest początek dwa tysiące dwudziestego roku i za chwilę wychodzę z domu. Dlatego biorę scyzoryk i zapalniczkę. Ci z Was, którzy oglądali kanał To są Chiny, mogą kojarzyć ten motyw. Muszę odebrać paczkę. Na szczęście przesyłki z paczkomatu można odbierać w tej chwili tak, żeby w ogóle nie dotykać wyświetlacza. Wystarczy aplikacja mobilna na telefonie, w której klikamy przesyłkę i otwórz skrytkę zdalną, a otwierają nam się drzwiczki, za których możemy zabrać przesyłkę. Teraz przyda mi się scyzoryk. Jeżeli paczka leży w paczkomacie powyżej dwudziestu czterech godzin, wszystkie wirusy powinny zginąć. Jednakże, żeby nie zajmować paczkomatu w tym czasie, kiedy wiele przesyłek jest zamawianych, najlepiej odebrać ją jak najszybciej. A opakowanie od razu utylizuję. Teraz przyda mi się zapalniczka. Z dużą łatwością wirusy mogą się przenosić przez przyciski domofonu, dlatego kod wpisuję metalową częścią zapalniczki. Po wejściu można opalić część zapalniczki, która miała kontakt z przyciskami ogniem. Dzięki temu wszystkie wirusy na pewno zginą. Dla zachowania pełnej sterylności warto zastosować jeszcze żel antybakteryjny. Wiadomo, że najwięcej bakterii gromadzi się na palcach, dlatego ja wolę wzmocnić działanie tego żelu dzięki użyciu płomieni i ciepła. Myślę, że w ten sposób wszystkie wirusy ulegną zniszczeniu. Wam również polecam tą metodę, jednakże tylko na własną odpowiedzialność. Trzymajcie się ciepło i bezpieczni przed koronawirusem.